Dzień dobry, witam Państwa. Jacek Krakowiak się kłania. Zostałem poproszony o jakiś taki komentarz z punktu widzenia osoby świeckiej i, i przedsiębiorcy odnośnie tego tematu związanego z pracą. <clears throat> I pomyślałem, że nie, nie będzie może jakimś taką stratą czasu, jak, jak, jak odniosę się do, do tej kwestii pracy jakby z punktu widzenia no, jakiegoś takiego, takiego pytania o, o, o pracę w kontekście w ogóle jakiegoś rachunku ekonomicznego, prawda? Bo, bo jako chrześcijanie to mamy taką tendencję, żeby raczej odrywać tą kwestię pracy od, od kwestii ekonomicznych. Raczej zwracamy uwagę na różne takie aspekty pracy związane z, z jej funkcją wychowawczą, prawda? Z jakimś, tu ksiądz doktor Jastrząb mówił o, o jakiejś takiej funkcji związanej z, z kontemplacją, prawda, różnego rodzaju działań, z, rozwojem, z rozwijaniem talentów i tak dalej, i tak dalej, ale przecież w takim naj, najbardziej popularnym ujęciu, i wydaje mi się, że, że gdybyśmy zrobili jakąś sondę wśród, wśród ludzi, to każdy by powiedział, że praca jest no, po prostu głównym źródłem czy, czy sposobem na utrzymanie się, prawda? I wydaje mi się, że ta, że ta kwestia pracy no, no, <clears throat> w ogóle i dla osób świeckich, i myślę, że duchow, duchownych też jest no, taka, taka ważna i kluczowa, a często po prostu jakby być może troszkę wstydliwie pomijana, wstydliwie dlatego, że, że często ten temat pieniędzy jest w ogóle takim tematem mało dotykanym publicznie i w, w kościele, prawda, który, który no, <clears throat> raczej kojarzymy ze sprawami takimi wyższymi, duchowymi, tak przynajmniej uważamy, że te, te duchowe sprawy są wyższe niż pieniądze, ale wydaje mi się, że jak patrzymy na, na to nauczanie, które <clears throat> niesie nam Biblia, to, to jakby dostrzeżemy, że kwestia rachunku ekonomicznego pracy i pieniędzy tam zajmuje bardzo, bardzo ważne miejsce. Mając na myśli rachunek ekonomiczny, no myślę tu o takim, o takiej definicji ekonomii bardzo prostej, prawda, że jest to jakiś, jakaś sztuka zarządzania dobrami w, jakby w sytuacji ich względnego niedoboru. I, i tu bym chciał się odnieść do Do tej myśli, którą poruszył ksiądz doktor Jastrząb, uważam zresztą bardzo słusznie, jakby pokazując, że, że ten świat zaplanowany przez Boga, z którym mieliśmy do czynienia przez pierwsze dwa rozdziały Księgi Rodzaju, jakby zakładał to, że, pra, że praca, którą, do której człowiek został powołany, jakby nie musi mieścić się w tym rachunku ekonomicznym, ponieważ no, tam nie było tego, tego niedoboru dóbr, prawda? To, co nastąpiło później w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, <clears throat> po upadku człowieka, po, po tym wejściu grzechu na świat, prawda, zaczęło się wiązać z, z tym, że, że, że praca stała się też rodzajem takiego problemu, trudu i, i, i po prostu wyzwania, które czasami jest na tyle bolesne, można tak powiedzieć, że, że przeradza się nawet w cierpienie, prawda? <clears throat> Kiedy praca staje się pracą ponad siły albo jakąś taką, takim wielkim trudem, źle opłacanym. I, i ciekawe jest to, że, że można powiedzieć, ten, ten świat upadły, w którym my przecież żyjemy, prawda? Bo, bo ta historia grzechu jeszcze się nie skończyła. Ta klamra, <clears throat> o której Biblia mówi, jeszcze po prostu nie, no, nie, nie, nie doprowadziła historii do końca. <clears throat> A skończy się ta historia wraz z powrotem Jezusa. Żyjemy cały czas w upadłym świecie i jakby w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju widzimy, że, że Bóg, zwracając się do Adama, jakby próbuje skomentować ten, ten stan ziemi, który od tego momentu, od momentu grzechu po prostu jakby już będzie trwał. I, i, i mówi, że przeklęta jest ziemia z twojego powodu. I właściwie w Tysiąclatce mam takie tłumaczenie, że przeklęta niech będzie ziemia, ale, ale w oryginale, tak jak sobie sprawdziłem, bo teraz, prawda, w internecie łatwo wszystko sprawdzić i ma, ma się dostęp do oryginalnych tekstów z tłumaczeniami, z tymi, z tymi numeracjami Stronga, więc można naprawdę niewątpliwie stwierdzić, jak, jak wygląda to tłumaczenie. Tam, tam jest powiedziane, że, że ziemia jakby jest przeklęta z twojego powodu, tak jakby Bóg stwierdzał pewien fakt, a nie, a nie po prostu przeklinał ziemię. I jakby rezultatem tego jest to, co Bóg mówi w następnym zdaniu, że do Adama, że będziesz w trudzie jakby wydobywał to pożywienie z tej ziemi. <clears throat> I w pocie swego oblicza, mówi Tysiąclatka w następnym wersecie. I wydaje mi się, że to jest, to jest ta kwestia, na którą chciałem zwrócić uwagę, kwestia warta, warta zastanowienia się, bo, <clears throat> bo mówiąc o rachunku ekonomicznym, mam na myśli dokładnie taką sytuację, że pracujemy, ponieważ musimy żyć, musimy zapłacić rachunki, musimy po prostu mieć te, te, te pieniądze na, na, po prostu na przeżycie. I, i myślę, że, że tu bardzo słusznie autor Księgi Rodzaju użył takiego słowa, które jest tylko trzy razy użyte i właśnie tylko w Księdze Rodzaju i tylko w kontekście pracy. To, co u nas jest przetłumaczone właśnie jako trud, ten rzeczownik ma, ma kilka innych znaczeń, też cierpienie może oznaczać, często oznacza jakby troskę. I, i myślę, że to, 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 to tłumaczenie związane z troską jest, jest takie no, Najbardziej chyba właściwe, tak jak, tak jak wydają się wszystkie słowniki zwracać na to uwagę. I, i myślę, że to jest też ciekawa obserwacja, ponieważ no, ta, ta troska o, o pieniądze, troska o, o to, żeby mieć pracę i w związku z tym mieć te, to, to utrzymanie się jest, prawda, czymś bardzo charakterystycznym i czymś, co przeżywamy wszyscy generalnie. I, i, i myślę, że chciałbym tu zwrócić uwagę na, na pewną różnicę, yy, która jest możliwa, jeśli chodzi o to, jak przeżywa tą troskę człowiek wierzący i jak przeżywa to, tą troskę człowiek niewierzący. Yy, <clears throat> myślę, że yy, Bóg stwierdzając, mówiąc do Adama, że to, to, to wydobywanie z ziemi pożywienia będzie związane z troską, będzie związane z trudem, będzie związane z cierpieniem, jakby pokazał pewną ogólnie obowiązującą no, zasadę rzeczywistości, która jest upadłą rzeczywistością, prawda? W upadłej rzeczywistości, w rzeczywistości grzechu, gdzie księciem tego świata jest diabeł, czyli wróg, prawda? Ktoś, kto przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć, prawda? Nie ma dostatku. Tam, tu, tu, tu nie ma y, jakiegoś bezproblemowego dostatku dla zwykłych, porządnych ludzi, prawda? Raczej właśnie zwykli, porządni ludzie muszą się mierzyć z tym, z tą sytuacją braku. I, i, i wydaje się, że e, w takiej sytuacji ktoś, kto nie, nie jest w stanie, prawda, sięgnąć przez wiarę, jak nas poucza Jezus, do, do tych zasobów Królestwa Bożego, do tej rzeczywistości Królestwa Bożego, które wiąże się po prostu z Bożą, z Bożymi zasobami, z Bożym błogosławieństwem i z tą, z tą możliwością przekraczania swoich jakby ograniczeń również w tej dziedzinie materialnej, no, prawda, to, to żyjemy wtedy w sytuacji nieustannego stresu, nieustannego takiego poczucia zagrożenia i braku bezpieczeństwa. I, i nie wiem, co Państwo o tym myślicie, ja mam wrażenie, że, że to się przekłada na bardzo oczywiste takie praktyczne rzeczy w naszym życiu, bo yy, <clears throat> prawda, oto pojawiają się takie pokusy bardzo łatwych rozwiązań, prawda, że nie, yy, nie być może nie, nie potrafimy jakby przez wiarę, tak jak zachęcał Jezus, yy, nie troszczyć się o to, co będziemy jeść i co będziemy pić i po prostu polegać jednak na tym, że Ojciec Niebieski, który zna wszystkie włosy naszej głowie, prawda, wie też o tym, że, że potrzebujemy rano dać śniadanie dzieciom i po prostu zapłacić rachunek za, za prąd. Jakby jest ta pokusa takich, takich łatwych rozwiązań na, na, na swoją miarę, prawda? I, i myślę, że na poziomie takich zwykłych ludzi jak my, no to jest, jest pokusa sięgania po dobra, które no, nam się jakby nie należą, prawda? Na przykład w związku z pracą. No ja jestem pracodawcą i, i, i po prostu jakby wielokrotnie ze smutkiem stwierdzałem to, że, że prawda, pracownicy jakby nie poprzestają na swojej pensji, ale Ale czasami no, po prostu sięgają po, no, po rzeczy, które, które no, po prostu nie, nie należą im się, prawda? I, i, <clears throat> i wiadomo, można to na różne sposoby usprawiedliwiać, ale no, tak naprawdę to jest po prostu zabieranie cudzej własności, więc, więc jest to rodzajem jakiegoś takiego, no, po prostu rodzajem kradzieży, prawda? Z drugiej strony, no, jako pracodawca też, też mam taką pokusę, żeby po prostu jakby nie czasami zachować dla siebie część tych, tych zasobów, które, prawda, wspólnie jako przedsiębiorstwo wypracowaliśmy. I tu można sobie dorabiać, prawda, mnóstwo różnych ideologii, ale yy, <clears throat> prawda, jako, jako osoba wierząca, no, no zawsze jestem konfrontowany z tym, z tym Bożym prawem, Bożym Słowem, które mówi o tym, żeby pracownikowi zapłacić, prawda, to, na co się umówiliśmy, to, to co mu się należy, żeby nie, nie gdzieś tam nie, nie zatrzymywać, nie, yy, nie przedłużać, prawda, też zapłaty. <clears throat> Myślę, że jakby tak próbując z chrześcijańskiego punktu widzenia skomentować w bardzo prostych słowach, to to, co jest jakoś sensowne i właściwe w tym, w tym funkcjonowaniu, w, w, w kontekście pracy. Wydaje mi się, że, że tutaj jakby warto zwrócić uwagę na dwie rzeczy, że, że taką pomocą do odnalezienia się w tej całej bardzo skomplikowanej sytuacji, myślę, że, że, że są dla nas po pierwsze słowa Jezusa, który właśnie wzywa do tego, żeby w kontekście tych trosk dnia codziennego no po prostu nie poddawać im się, ale z wiarą spoglądać na Ojca, prawda, na Ojca w niebie. Wydaje mi się, że to jest ważna rzecz. To jest po prostu taka, wydawałoby się, absurdalna rada. Rada nie z tego świata, ale po prostu, no nie wiem, co Państwo o tym myślicie, mam wrażenie, że całe Królestwo Boże, jak Jezus się wyraził, jest nie z tego świata, więc jeśli chcemy funkcjonować tylko na zasadzie tego świata, no to po prostu cała idea Królestwa Bożego i tego, co Jezus przyniósł nam, no jest po prostu zupełnie jakby poza naszym, naszym zasięgiem. Jezus zachęca nas do tego, żebyśmy przez wiarę sięgali do tej rzeczywistości Królestwa Bożego. To wiara jest tą walutą Królestwa, to wiara jest tą, można powiedzieć, tym wehikulum, który sprawia, że, że jesteśmy w stanie być w kontakcie z Bogiem, który jest niewidzialny, ale który patrzy na serce i kiedy znajduje tam wiarę, jest w stanie odpowiedzieć. <clears throat> Chrześcijaństwo jest, można powiedzieć, funkcjonowaniem w obrębie cudu. Kiedy przestaje być funkcjonowaniem w obrębie cudu, staje się po prostu zwykłą, taką pustą religią, pustą skorupą, która jest jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący i nie jest w stanie, prawda, być dla nas żadnym napędem w życiu. Dlatego wydaje mi się, że Jezus miał rację, kiedy, kiedy wskazywał na Ojca w kontekście tych trosk codziennych. To nie był oderwany od rzeczywistości jakiś e, nauczyciel moralności i filozof, który po prostu nie wiedział w ogóle, jak ludzie funkcjonują. Myślę, że bardzo precyzyjnie wskazał właściwy kierunek i no, ja traktowałbym poważnie to, co on w tym kontekście powiedział. Sam staram się no, po prostu żyć w taki sposób, żeby właściwie jestem zmuszony żyć w taki sposób, żeby przez wiarę po prostu opierać się na, na tych obietnicach Ojca, no ponieważ często nic, nic innego nie mam, prawda? Mam, mam często tylko wyzwania i obowiązki jako, jako przedsiębiorca. Czasami państwo, które podejmuje decyzje, które ja odczytuję jako wrogie już wprost w stosunku do mnie. I po prostu naprawdę nie mam wujka w Ameryce i nikogo, na kim mógłbym polegać. Chcę polegać w związku z tym na, na moim Bogu, na moim Abba. <clears throat> Wydaje mi się, że druga wskazówka, która, która może nam się przydać i która akurat pochodzi z, spod pióra yy, świętego Pawła, yy, <clears throat> mamy ją zapisaną w drugim liście do Tesaloniczan w ostatnim rozdziale, czyli w trzecim. No tam Paweł daje taką, myślę, że yy, bardzo, bardzo zdroworozsądkową wskazówkę. Ja pozwolę sobie to zaczy- za- zacytować. <clears throat> Nakazujemy wam, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście stronili od każdego brata, który postępuje wbrew porządkowi, a nie w zgodzie z tradycją, którą przejęliście od nas. Sami bowiem wiecie, jak należy nas naśladować. U nikogo nie jedliśmy za darmo chleba, nie pracowaliśmy, ale pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu we dnie i w nocy, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Albowiem gdy byliśmy u was, nakazywaliśmy wam tak: kto nie chce pracować, niech też nie je. Słyszymy bowiem, że niektórzy wśród was postępują wbrew porządkowi, wcale nie pracują, lecz zajmują się rzeczami niepotrzebnymi. Tym przeto nakazujemy i napominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli. Prawda? Wydaje mi się, że to jest taka wskazówka Pawła, który, który po prostu próbuje nas zachęcić, żebyśmy jednak nie próbowali uciec od tego rachunku ekonomicznego, od tego, od tej sytuacji, yy, prawda, realnego braku dóbr. My zawsze potrzebujemy czegoś, zawsze jesteśmy w potrzebie, yy, ale w, jakby w tej sytuacji braku yy, jednak zdać się na to, że, yy, że Bóg jest większy niż po prostu brak, niż nasze niemożliwości, niż być może brak pracy, niż być może brak kwalifikacji i po prostu mimo wszystko próbować uczciwie yy, zarobić na to swoje życie yy, tą, tą pracą, którą jesteśmy w stanie wykonać. I, I ja osobiście wierzę, że to będzie błogosławione. Wydaje mi się, że całe moje życie, jakby, które od, od właściwie dwudziestu kilku lat, prawda, kiedy to jakieś tam swoje osobiste takie spotkanie z Jezusem przeżyłem, staram się naprawdę szczerze jakoś opierać na, na, na Jego słowie i na Nim. Jest dowodem na to, że, że życie, prawda, w, w trudnych warunkach, też związanych takich z pracą, może być błogosławionym życiem, prawda? Chociaż nie brakuje mi takich trosk i wyzwań związanych z prowadzeniem tego mojego niedużego przedsiębiorstwa, to, to prawda, no, no, myślę, że, że każdy, kto spojrzy na moje życie z zewnątrz, to po prostu powie, tak, to, to jest błogosławiony człowiek, prawda? Mam Mam, że tak powiem, wszystko, co mi jest potrzebne do życia i, i, i trochę więcej. I mam wspaniałą rodzinę i, prawda, wiem, że prawda, brzmi to może jak chwalenie się, ale ja mam tą naprawdę głęboką świadomość, że wiele, wiele decyzji takich kluczowych w mojej firmie podjąłem razem z moim panem i gdyby nie te decyzje, po prostu tej firmy dzisiaj by nie było. Pozwolę sobie może jedną taką historię opowiedzieć, ponieważ zawsze jakby w konkrecie lepiej widać to, to Boże działanie. Pamiętam taką sytuację, kiedy niedługo po rozpoczęciu, prawda, prowadzenia tej, tej mojej działalności, którą jest piekarnia, jest taka mała rodzinna piekarnia, która stara się produkować no, po prostu dobrej jakości pieczywo <clears throat> w jakichś rozsądnych cenach, sprzedając je. No stanąłem przed taką sytuacją, że, że mój główny odbiorca, prawda, który hurtowo odbierał ode mnie mniej więcej trzydzieści procent mojej produkcji, po prostu stwierdził, ponieważ był to, bo to już był to starszy człowiek, stwierdził, że on no, po prostu będzie w ciągu tam w perspektywie miesiąca czy dwóch kończył tą swoją działalność, bo no, po prostu chce iść na emeryturę, już, już jest zmęczony. I on po prostu miał sklep, który, który do, bardzo dużo tego, tego mojego pieczywa sprzedawał. No i wiecie Państwo, dla mnie w, w tamtym momencie to, to było e, istnienie lub nieistnienie tej jego firmy, to było moje być albo nie być, prawda? To, to mi się zupełnie załamywały wszystkie e, jakieś takie właśnie rachunki ekonomiczne, kiedy po prostu myślałem sobie, że no tak, teraz już tego wpływu nie będzie, prawda, do mojego budżetu, mojej firmy. No i w związku z tym no po prostu przyszedł taki moment, kiedy zacząłem się strasznie tym jakoś gryźć i zastanawiać, co dalej zrobić. I, i ja mam taki zwyczaj, że, że no staram się zawsze modlić i kiedy mam jakieś takie sytuacje i po prostu pytać Boga, co mam robić, prawda? I, i, i jakby yy, <clears throat> nieraz doświadczyłem tego, że Bóg jak w jakiś sposób był w stanie poprowadzić tak sytuację, że, że, że po prostu ta jakby jego odpowiedź i rozwiązanie przychodziło. No w tamtej sytuacji to, to wiadomo, że to może trudno w to uwierzyć, ale, yy, ale jadąc samochodem i modląc się, miałem takie naprawdę bardzo, bardzo głębokie przeświadczenie, że, że po prostu Bóg obiecuje mi to, że, że po prostu uda mi się kupić ten sklep tego, tego człowieka. I wiecie, to mnie zaskoczyło, bo, bo jakby no nie, nie do końca brałem pod uwagę taką możliwość z uwagi na, na, na to, że na koncie miałem w tym momencie pięć tysięcy, prawda? A ten sklep kosztował, kosztował sto osiemdziesiąt i łatwo policzyć, że to po prostu była niebotyczna jakaś dla mnie wtedy kwota. Zresztą dalej jest. <clears throat> I, I można powiedzieć, że ponieważ już miałem wcześniej doświadczenie takich naprawdę cud, jakichś cudownych Bożych ingerencji, nie bardzo byłem zdziwiony tym, że, że, prawda, że odbieram coś, co, co traktuję jako Boży głos i pewną obietnicę. Po prostu jakby powiedziałem Bogu, że mam te pięć tysięcy, prawda, zupełnie zdając sobie sprawę z tego, że On to wiedział <clears throat> i po prostu poprosiłem Go, żeby tym pokierował, żeby, żeby po prostu był w stanie jakby użyć tego, co mam i po prostu dać mi te pieniądze, ponieważ no wiadomo, inaczej nie kupię tego sklepu. I to był dosyć krótki termin, miałem około dwóch tygodni na, na zapłacenie tej kwoty.
Nie, nie wiem, jakie Państwo macie doświadczenie, ale ja no, mam bardzo, bardzo fajną tą, tą szerszą rodzinę, ale nie jest tak, że kiedy spotykam się z nimi, to oni mi wszyscy zaczynają proponować, prawda, że dadzą mi jakieś albo pożyczą pieniądze. No a w tamtym momencie dokładnie tak było. Także udało mi się zebrać około, około stu tysięcy, w ogóle nie wiedząc kiedy i dlaczego. <clears throat> Po prostu moja mama, mój tata, wszyscy zaczęli mi po prostu proponować, że, że, że prawda, wesprą mnie w tej sytuacji. Mój wujek, prawda, różne, różne osoby. I brakowało mi jeszcze, jeszcze tych osiemdziesięciu tysięcy i to był, wiecie Państwo, ten moment taki na rynku, kiedy po prostu tuż po upadku, czy właściwie bankructwie Lehman Brothers, w związku z tym ten cały bałagan taki finansowo-ekonomiczny się zaczął przewalać przez świat. Banki po prostu przez wtedy jakby nie, niechętnie bardzo udzielały kredytów. Pamiętam, że wszedłem do pierwszego banku i trafiłem na, na człowieka, który po prostu momentalnie stwierdził, że nie ma problemu, że ten bank, który on reprezentuje, udzieli mi kredytu. I naprawdę to był kredyt na bardzo dobrych warunkach i, i wiecie Państwo, to się rzadko zdarza, ale to był kredyt bez zabezpieczenia, prawda? Nie było żadnej hipoteki, niczego takiego. Po prostu ten człowiek tylko przyjechał do mnie do firmy, zobaczył, że ta firma faktycznie istnieje i podpisaliśmy umowę i, i prawda, tą chwilę później byłem właścicielem tego sklepu. I to jest jeden z takich sklepów, który, który po prostu dalej jest, no można powiedzieć, fundamentem, czy jednym z fundamentów mojej firmy. No, wydaje mi się, że to, że to, to jest to wydarzenie i wie, wiele, wiele innych jest, jest dla mnie no, taką zachętą do tego, że, że prawda, tak jak Biblia mówi o Bogu, że Bóg jest Bogiem wysoko w górze, ale też Bogiem nisko na ziemi. Jest to ktoś, kto po prostu doskonale rozumie potrzeby, w których się znajdujemy, doskonale rozumie to, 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 to po prostu ten trud zmagania się z tym przekleństwem, które dotknęło ziemi z powodu grzechu pierwszych rodziców i których my, chcąc nie chcąc, jesteśmy ofiarami, prawda? Ale tak jak Nowy Testament nas upewnia, w Chrystusie wszelkie przekleństwo zostało jakby złamane, odwrócone i, i, i jakby kiedy próbujemy, prawda, być uczniami Jezusa, no, przez wiarę podobać Mu się, poważnie traktować Jego słowo, to, to jestem przekonany, że, że Bóg jest w stanie nas po prostu zachować, nas uratować, przeprowadzić również przez, ten, przez, tą, przez te kwestie takie bardzo praktyczne związane z pracą, która daje nam właśnie możliwość utrzymania się.